Chcieliście, żebym Wam potwierdziła, że to wszystko piszę na profilu ja, więc potwierdzam, to wszystko piszę ja, to konto prowadzę ja i to wszystko, co piszę, jest prawdą i niczego sobie nie wymyśliłam, nie jestem osobą chorą. Cóż, to wszystko było prawdą i spotykaliśmy się z Andrzejem u naszych przyjaciół w Tarnowie od dwa tysiące piętnastego roku. Agata o nas wiedziała od początku. Wtedy, gdy poznaliśmy się z Andrzejem, oni byli w trakcie unieważniania małżeństwa, mieli ku temu podstawy. Cóż, <clears throat> osoby, które zarzucają mi stalking, niech sobie najpierw sprawdzą, czym jest stalking. Andrzej nie, nie mówił ani razu, żebym mu dała spokój, nie mówił, żebym przestała. Więc to nie jest żadne nękanie, bo jeśli by nie chciał tego, co robię, to jest dorosłą osobą, zawsze może, może sam to powiedzieć, nie potrzebuje adwokatów, nie potrzebuje nikogo praktycznie. Od tego ma buzię, żeby sam mówić, <clears throat> żeby zabrać głos w tej sprawie. Jeśli według niego kłamie albo coś, to przecież może wam to powiedzieć, niech zaprzeczy, niech wyrzeknie się mnie i tej znajomości ze mną. Cóż, to jest jego szansa, żeby uwolnić się od tych ludzi, z którymi mówił, że być nie chce tam, że nie chce tej całej prezydentury i tak dalej. Twierdził, że chce ze mną być, że mnie kocha, więc jeśli tak jest, to Andrzej, bardzo cię proszę, żebyś powiedział prawdę w końcu, bo jej osoby publiczne robią ze mnie wariatkę i, i cóż, media tak samo. Używają ciągle wobec mnie sformułowania psychofanka, stalkerka, osoba chora, zaburzona. To jest po prostu przykre, bo nikt nie ma na to żadnych dowodów, jakiejś dokumentacji medycznej, żebym miała jakąś stwierdzoną chorobę psychiczną czy coś w tym stylu. Tak samo osoby publiczne mówią, że ja za nim jeżdżę, że to, że po całym kraju, to jest w ogóle bzdura, bo nigdzie za nim nigdy nie jeździłam. Zawsze spotykaliśmy się prywatnie, nie miałam takiej potrzeby. Jedynie w tym Zakliczynie wtedy to byłam tylko raz. Tak to bym miała więcej zdjęć z nim, takich właśnie z takich spotkań. Nie mam czegoś takiego, bo nie jeździłam na takie spotkania z wyborcami jego, z, gdzie Andrzej się z nimi spotykał. Ani razu. Dlatego uważam to za obraźliwe i bardzo niesprawiedliwe wobec mnie. I Andrzej jako prezydent powinien zabrać w tej sprawie głos, gdy ona już ma taki rozgłos, bo wszyscy chyba już o tym słyszeli, o tym wszystkim i, i cóż, powinien powiedzieć, jak było. Czy to wszystko jest prawda, czy kłamstwo. Ja, ja się nie boję jego odpowiedzi, bo nawet jeśli skłamie i powie, że, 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 że to mój wymysł, no to przynajmniej będę miała powód, żeby go znienawidzić i, i po prostu sobie odpuszczę i, i tyle. Tylko niech po prostu powie wam, czy to jest prawda, czy nie, bo chcę, że chcę to usłyszeć od niego i jak, i jak zareaguje.
Dlatego bardzo, bardzo o to proszę, żeby, żeby media nie pytały już więcej mnie o tę sprawę, tylko w końcu za, zadawały jemu pytania, bo on też w tym uczestniczy i też powinien coś powiedzieć na ten temat, a nie tylko mnie, mnie o to pytają. Cóż, i tak samo no, zarzucanie mi takich przykrych oskarżeń, że tam, nie wiem, ktoś mnie opłaca albo coś w tym stylu, no to to jest takie, takie żałosne, bo nawet nikt nie potrafi wskazać żadnych powiązań moich z opozycją albo cokolwiek, jakiegoś zdjęcia chociaż z jakimś politykiem z opozycji. No nie ma, nie ma takiego czegoś, bo ja po prostu nigdy opozycji nie popierałam, w sensie P O i KOD-u i tak dalej. No, no, no nie wiem, po prostu PiS sobie robi z tego kpinę, bo chcą zatrzeć sprawę, boją się tej prawdy, boją się tego, że, że się dowiecie, jak było naprawdę, że um, <clears throat> dlatego chcą mnie zdyskredytować i sprawić, żebym była dla was mało wiarygodna, żebyście najlepiej w ogóle uważali mnie za wariatkę i, i osobę, która sobie coś tam uroiła w głowie i tyle, no. Cóż, przykre to jest. Tyle mogę powiedzieć. Bo ja sobie niczego nie uroiłam, tak było i tak jak moja przyjaciółka już mówiła, spotkaliśmy się u nich, więc no raczej bym nie brała sobie na siebie takiej odpowiedzialności, mieszając się w tą sprawę i, i no gdyby to nie było prawdą, prawda? Było po co? Sama by sobie problemów nie robiła. Tyle, że no, my jesteśmy świadome, jak było. I Andrzej też jest świadomy i chciałabym bardzo, żeby, żeby w końcu ktoś zapytał jego o to, jak było i żeby miał tą możliwość wypowiedzenia się w tej sprawie. Bardzo, bardzo bym chciała. Dziękuję za obejrzenie tego. No i cóż, do zobaczenia.